Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, nie zdołałby wykończyć, a wszyscy, patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestoma tysiącami nadciąga przeciw niemu? Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie.
Drodzy, są takie momenty w naszym życiu, kiedy zastanawiamy się, ile to wszystko, co robimy, jest warte. Nasze projekty, nasze plany, nasze dążenia, nasze marzenia. Myślę, że każdy z nas je ma. I bardzo często są one no jednak tutejsze, ziemskie projekty czy marzenia wobec rzeczy. Pragniemy czegoś, chcemy się czegoś dorobić, do czegoś dojść. Mogą dotyczyć też innych ludzi. Pragniemy zbudować dobre relacje. Któż chciałby wejść w małżeństwo, w relację, która jest nieszczęśliwa? Każdy ma marzenie szczęścia. Może jakieś jeszcze inne cele, które przyświecają naszym krokom. I wydaje nam się, że w danym momencie tego życia są one najważniejsze. Mamy taki fokus na nie. Jesteśmy skoncentrowani, chcemy to osiągnąć. I nie daj Panie Boże, jeżeli zaczyna się coś dziać, co nie jest wtedy po naszej myśli, zaczynamy być rozczarowani. Zaczynamy, i wielu ludzi wpada w to, być zgorzkniali, niemili, tacy uprzykrzający sobie i innym. Krótko mówiąc, rozczarowani swoim życiem. Tych rozczarowań w naszym życiu jest bardzo wiele. Wracając do tych planów, może są to rzeczy, które nie osiągnęliśmy, które chcieliśmy, a nie jesteśmy w stanie sobie ich nabyć, nimi się otoczyć. Miały nam dać szczęście, a być może je mamy, zdobyliśmy, ale jednak szczęśliwi nie jesteśmy. A może ktoś bliski, ktoś, na kim budowaliśmy, nas bardzo zranił, rozczarował, dotknął. Jesteśmy zranieni, jesteśmy rozczarowani, jesteśmy zdołowani. Są takie momenty w naszym życiu, kiedy sobie uświadamiamy, że ludzie, na których budowaliśmy, dla których żyliśmy, po prostu po ludzku patrząc, są tego nie warci. To są momenty bardzo bolesne. Momenty, kiedy człowiek sobie uświadamia, że coś w jego życiu poszło nie tak. Właśnie zaczął budować wieżę. Czyli miał jakieś piękne projekty, a nie dokończył.
I te momenty naszego życia bardzo rozczarowujące, bardzo dołujące, są czasami nam dane, abyśmy dokonali w naszym życiu pewnej refleksji. O tym jest dzisiejsza Ewangelia. Na czym budujemy? Po co żyjemy? Dla jakich wartości biegniemy, zżeramy się, staramy się, rozrywamy się czasami? Czy jest to warte? Bardzo często jeszcze należy sobie uświadomić, że te trudne sytuacje, te rozczarowania, o których dzisiaj mówię, zabierają nam pokój serca. Człowiek zaczyna być przysłowiowym kłębkiem nerwów, bo to mu nie wychodzi, to rozpoczął, to rozgrzebał, tamtego nie dokończył. Literalnie widzimy, że nam się życie rozchodzi między rękoma, między palcami. Zabiera nam to wszystko nasz pokój. Wielkie tłumy szły za Jezusem. Prawdopodobnie było w tych tłumach wielu ludzi właśnie, którym się życie rozsypywało między palcami. Lata płynęły. Ludzi niezadowolonych ze swojego życia, rozczarowanych, zdenerwowanych. I wielkie tłumy szły za Jezusem. Czego oczekiwały? Być może niektórzy z nich oczekiwali, że Jezus poskleja im to życie z kawałków. Że Jezus przywróci im radość, szczęście, sens życia. Czy tak się stało? Za każdym razem, kochani, tak się działo. Jeżeli ci ludzie, którzy za Jezusem szli, naprawdę w Niego wierzyli. A wy wiecie, Ewangelia może nie wspomina tego tak często. Ewangelia wspomina te spotkania z Panem, które zmieniały ludzi, spotkania cudowne. Ale czasami też Ewangelia napomina o spotkaniach z ludźmi obojętnymi, którzy mimo, że Jezusa dotykali, z Nim rozmawiali, przebywali, nie nawrócili się. Posłuchamy Go innym razem. Krótko mówiąc, tak jak im życie się rozchodziło między palcami, tak dalej szło, ponieważ nie pozwolili Jezusowi uzdrowić swojego serca.
A zatem po co są nam te momenty pełne rozczarowań, goryczy, bólu, może jakiegoś wewnętrznego wzburzenia, może nawet gniewu, czy to na siebie samego, bo nie dokończyłem znowu kolejnej wieży mojego życia, kolejnej budowli, kolejnego projektu. A może jesteśmy zdenerwowani i zranieni na innych ludzi, bo sobie uświadamialiśmy, że jest nam z nimi ciężko. Po co nam te momenty? Bynajmniej nie po to, kochani, żebyśmy od nich uciekali. Bo uciekanie nawet od najtrudniejszych doświadczeń życiowych nic nie daje. Takich uciekinierów w życiu też jest wielu. I ta ucieczka nic w nasze życie nie wnosi. Jeżeli już chcemy uciekać, to nie uciekajmy od, tylko uciekajmy się do. Czujemy różnicę. Uciekać od problemu to bardzo częste w naszym życiu. Schować się, myśleć, że przeczekam, prześpię, gdzieś ten problem przejdzie i pójdzie. A problem nadal jest. Bardzo często jest on we mnie, czasami w kimś. Problem nadal zostaje, od niego nie uciekniesz. Natomiast uciekać się do, to znaczy właśnie schować się pod płaszcz. Płaszcz Maryi jest tutaj tylko symbolem. Wiemy dobrze, że to Maryja nas broni, ochrania, ale to Jezus daje nam moc zmiany naszego serca. A zatem, drodzy, jeszcze raz moje pytanie. Po co te sytuacje, które nas ranią? Po co te sytuacje, które nas rozczarowują? Które nas napełniają wzburzeniem, nierzadko gniewem, na siebie samego chociażby? Po co te wszystkie momenty mojego życia, kiedy sobie uświadamiam, że przegrywam, że nie zbuduję do końca wieży, którą chciałem zbudować, że nie obronię mojego miasta, bo nadciąga wróg z dwudziestoma tysiącami, że polegnę, że upadnę, że nie dam rady. Po co to w moim życiu? Te momenty, te sytuacje są po to, aby ci pokazać, że nie tam budujesz. Nie tam szukasz pokoju, bo tam go nie ma. Że budujesz nie tak, jak należy. Że uciekasz od, a nie biegniesz do. Różnica jest bardzo duża. Dlatego pragnę was, kochani, zaprosić na ten czas łaski, opieki.
Czas opieki to jest czas, który ukazuje nam, że mamy do kogo uciec. To, że mamy od czego i od kogo uciekać, to my wiemy. Każdy z nas ma w sercu zranienia, bóle, problemy pogrzechowe, porelacyjne, najróżniejsze. Wszyscy mamy w domu, w domach trudnych ludzi. Może trudny małżonek, może trudne dzieci, może rodzice. Wszyscy mamy ze sobą problemy, czasami brak cierpliwości, upadki w grzechy, które popełnialiśmy, a nie chcemy. Momenty słabości, momenty braku konsekwencji, momenty, kiedy zły duch chce ci powiedzieć, że jesteś słaby, do niczego, nic nie warty. I to są momenty, które napełniają nas na tyle trwogą, że zaczynamy uciekać. Uciekać od życia, uciekać w używki, uciekać w pseudoradości, uciekać od naszych małżeństw, uciekać od naszych dzieci, uciekać od naszych domów, uciekać od samego siebie. Doskonale wiecie, o czym mówię. Czas opieki jest również tym czasem, aby przestać uciekać. Aby zacząć uciekać się do. Pod Twoją obronę, a tak naprawdę w wersji pierwszej pod płaszcz Twojej obrony uciekamy się, o święta Bogurodzico. Kochani, chcę Was zaprosić, abyśmy wzięli tę dzisiejszą Ewangelię, która jest nam dana nieprzypadkowo, bardzo serio. To tylko Pan Jezus jest tym, który daje pokój. Tylko Pan Jezus jest tym, który pozwoli Ci ukończyć każdą budowlę Twojego życia, każdą wieżę, każdy dom, jeżeli to zgodne z wolą Bożą. Tylko Pan Jezus jest tym, który jest w stanie uzdrowić Twoje małżeństwo ze zgryzoty, z rutyny, z zgorzkniałości. Tylko Pan Jezus może pobudzić Twoje serce do wiary, do miłości. I tylko On może Ci dać nadzieję. Tylko Pan Jezus może pozwolić Ci powstać z grzechów i iść dalej. Tylko Pan Jezus może Ci dać błogosławieństwo. Nowenna opieki, kochani, niech będzie czasem naszego uciekania się do, do Matki i do jej Syna. Bo tylko tam, kochani, i nigdzie indziej znajdziemy błogosławieństwo, pokój i łaskę i odpowiedź na wiele naszych pytań. Co niechaj da nam Pan Jezus w swoim nieskończonym miłosierdziu, bo On jest Panem i Królem miłosierdzia. Amen.